Fight!
Round 1.
5 sekund.
Powtarzam to znowu, kocham to. Zamachowy, prawy.
Wracaj się, wracaj się, wracaj. Tu, tu, tu bardziej.
Widzę, że teraz taktycznie do tego podchodzą. Bokserskie szachy.
Wróćcie.
Albo warcaby.
Na środek, tu. Na środek.
Fuck, wdepłem w gówno.
Na nagraniu będzie.
Minuta jeszcze, chłopaki.
Tak, dawajcie.
Pierwszej rundy.
Ostatnia minuta, dajcie się wszystko teraz. No chodźcie, minuta, dawaj. Po ryju też możecie się bić przecież.
O to tu chodzi chyba, co? 30 sekund.
Wracajcie do środka, do środka, do środka, wychodzicie za teren.
Sobie zróbcie po prostu dłuższą przerwę. Po tej rundzie.
Ale dawajcie, lecicie, dawajcie. Ostatnie sekundy.
20 sekund. Podejdę trochę.
Bez litości, panowie.
O! Ho, ho, ho. Dobra, koniec, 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 koniec.
Round 2.
O. Jebane, tak? Jowaniutki.
Jebani leciał. Pomyśl, że ci matkę zabił.
Ja nie wiem, na czym mam się skupić, na oglądaniu czy nagrywaniu. Ale widzowie, dla was to robię.
Łapa boli trochę. No, wracacie się do środka, do środka.
Prostym, prostym, kontroluj. Dystans. Na brzuch dawaj, na brzuch.
Zejścia sobie róbcie i walcie, i normalnie, zbliżacie się. Chodźcie jak takie żółwie do siebie, zaplanczcie się i wchodźcie. Nie bójcie się, to są rękawice.
To nie boli, chyba że na ucho.
Jedziesz, jedziesz, Cyprian Aniusiu, kurwa, dajesz.
O! Ho, ho, ho. O. Prościutko.
Bo niech on ci uderzy, ja bym oddał. Dawaj mu.
Nie bij się emocjami, nie bij się emocjami.
Cześć.
Wróćcie się, wróćcie się, wróćcie się.
45 sekund.
Straćcie pewnej na książki.
30 sekund.
Zaraz jedziecie 30 sekund, pełna pizza. O, jedziecie, walić go!
Ej, knockout, knockout zaraz będzie. Knockout zaraz będzie.
Dawaj, wal go, no kurde, wal!
Zasiadź. Trzeba but mi kurwa spadł.
Dobra. Dobra, fight, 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 fight.
Kurwa, wróćcie się, już, stop, stop, kurwa. No dawaj, kurwa, ostatnie sekundy.
5, 4, 3, 2, 1, koniec!
Jedziesz, jedziesz!
Knockout!
Trzecio!
Round three.
Round.
Dobrze jest dla mnie.
Dawajcie, to jest ostatnie, już teraz musicie pokazać.
Teraz z Dominikiem nie jest tak trudno, ma duże łapy.
No to dawajcie, lecicie.
Jego jest trudno trafić w ogóle.
No to dawaj, dawaj. Staraj się, mordo.
Słyszysz tu takie łapę? Kurwa.
Odejdźcie, odejdźcie, idź, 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 idź.
Dobra.
Cypek. Lewy prosty i prawy sierp.
Da, lewy prosty mam.
Dawaj.
O!
Ci nie skupiaj na daty, tylko napierdalaj, kurwa. A nie on ci, kurwa, leci tą rozmawę. Dawaj, jedziesz teraz, no nie odsuwaj się.
Nie odpuszczaj, nie odpuszczaj.
Jak się schylę, to wal go.
Nie trafiłeś.
Wal go na dziursko od razu. Bardziej do środka, bardziej do środka. Nie uciekaj.
Chłopaki, minuta jeszcze.
Bardziej do środka idź.
No.
I chodź, chodź, chodź do niego.
Minuta 10 sekund.
No wal, nie ma przerwy, walisz go. Nie ma. Wracać się, wracać się.
Sorki.
Idźcie, idźcie, idźcie.
A, kurwa. Prawie syndyk przygryzł.
Dawaj, dawajcie.
Trzymaj w górze.
Zaciśnijcie zęby, a nie.
Ja już
Nie wracaj się tu, idź tam, do środka bardziej. Cyprian.
siły nie mam, kurwa.
No dawaj. Z całego serducha wal.
50 sekund.
Nie dam rady.
Serducha.
Dasz radę.
Serducha. Możesz oddać to jak chcesz. On teraz może ci dojeżdżać.
Nie oddam, kurwa, to jest takie piździeckie trochę.
No to wal go normalnie. No kurwa.
35 sekund.
Co mam powiedzieć? Wróćcie się.
Dobrze, dobrze.
Dajcie, dajcie.
Teraz walczy serducho i charakter.
Serducho.
Ej, nie trzymaj, kurwa, rękawic.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie ma gadania.
20 sekund.
20 sekund ostatnie. Na punkty będziecie, a jakąś teraz kurwa punktów nie ma.
Przyciśnij, przyciśnij, cypek, dawaj.
Dawaj go. No będzie zbierać.
15 sekund, chłopie!
Punkty dawaj, Woźniak, dajesz. Dajesz. Dajesz, dajesz. Dajesz, jedziesz.
Ale fajne mordobicie.
Jedziesz. Dawaj, Woźniak, wierzę w ciebie, dawaj. Teraz go dojeżdżaj normalnie.
Dobra, koniec, koniec, koniec.
Dawaj.
<laughs> Ej.